Natura wyposażyła nas w szereg zmysłów, w tym słuch. Słuch pełni przede wszystkim ważną rolę socjalną. Pozwala na komunikowanie się między ludźmi. Otaczający nas hałas powoli i nieodwracalnie niszczy słuch. Należy zatem zadbać o ten zmysł, zanim pojawią się problemy z niedosłuchem. Istnieje szereg branż, w których pracownicy narażeni są na wysokie natężenie hałasu. Idealnym zabezpieczeniem słuchu są indywidualne ochronniki słuchu AUDIKA. Nie tylko chronią przed nadmiernym hałasem, ale pozwalają na swobodną komunikację.